Witam was bardzo serdecznie, jestem Fikusek, a dzisiaj zagrałem sobie FRAGPUNK. Jest to odcinek chyba szósty, jeł, jakie lagi. FPS-y, powracajcie, o dziękuję. Zagramy sobie tą oto postacią, jak sami widzicie, po lewym dolnym rogu, czyli postacią, która będzie healować. Jest to ranked na Gold 3 na randze takowej. I dobra, w sumie muszę powiedzieć, nie spodziewałem się, że tutaj w sumie pójdę.
B main. I am reloading.
Ja pierdzielę. Dostaliśmy już hita, niedobrze się zaczyna to do nas.
Be healed.
Czy moi ludzie wiedzą, że tutaj coś idzie?
Careful here.
O kurde.
Deep breath.
Okej. To mnie trafi? Chyba nie.
Mark my ping. Site B.
Czy to się samo po jakimś czasie złączy? Tak szczerze nie wiem. Kurczę, to jest leciutki problem u mnie. Chyba tak, nie wiem. Kurczę, oni teleportowali wszyscy?
Army of one.
O kurde.
That's your team. That. Lose, you learn.
No nie wierzę, no ale co to było za full auto w ogóle, ja się pytam. <laughs> 30 kulek, a ty dostał 5. Jakieś FPS-y mam spadki, nie wiem, co tu się dzieje naprawdę. Ale ogólnie tak, no sytuacja nie za ciekawa. Nie słyszałem w ogóle teleportera, to było też słabe. Ech, nie wiem tak szczerze, co mogę tutaj nawet wziąć. Więc tak szczerze nic nie wezmę, po prostu niech oni sobie sami wezmą.
It's just wild.
Sense Nearby Enemies. Nie wiem co do końca, jak to działa. O kurczę, oni mają lepszą rzecz niż my moim zdaniem, ale dobra, zobaczymy. Kurczę, no. Też pierwsze tempo dostałem hita. Też w sumie miałem ten pistolecik do flasha, a nie użyłem w ogóle go. Widzę, że są dwa flashe, nie tak jak Mołotower, który są upgrade i tam. Ja się pytam, czemu kurczę nikogo w ogóle na B za mną nie idzie? Oni sobie grają w A i tyle. Ty, da się rozwalić tego. Niech oni tam dobrze zaklepią. Mi coś. Dobra, mogę sobie uleczyć się. Bo tam jest jakiś totalny dojazd, to
One enemy left. Hope that helps.
nie wiem, bym pomógł, ale ona mogła, ta osoba pójść po prostu na B.
The euphoria is a side effect, among others.
Tak, słyszę kogoś na B, no właśnie, pod B jest ta osoba. Nie, spróbuję na plecy wejść, ale nie wiem, czy mi się uda.
Dobra, nie wiem. Cii. Powolutku, powolutku. Dobra, udało się. <laughs> Dobra, trochę na farcie, ale że ta osoba jeszcze tak we mnie strzeliła tym.
May the cards ever in your
Nie wiem, ciekawe, ale mogła się spodziewać teoretycznie. Dobra, nie wiem. Lifesaver, imo spoczko, movement speeda też fajnie by było mieć, nie wiem, kliknę. Oj, nie ma osoby, która by mogła to kupić, <laughs> więc trochę szkoda. Dobra, trudno. Czemu to ta ikonka po prawej stronie tutaj była tak podświetlona?
the world.
Czemu mam lagi? Jak sami widzicie w ogóle, że mam tego skina karnetowego. Imo fajnie wygląda, fajnie te ręce wyglądają. Ta czerwona to taka biała. Fajnie się to prezentuje dosyć. Jeżeli chodzi o ten POW. Nie wiem, w ogóle przez tego skina zacząłem trochę tą postacią grać. I nie będę ukrywał, ale fajnie mi się gra.
Let us infect the world.
Dobra, no idzie coś się dzieje, ale <laughs> nasza postać tam łatwiutko go pokonała. Co mam za lagi, no? Tak szczerze, co tu się odwala? Nic oprócz nagrywarki nie mam odpalonej.
Hello? Him?
Czekaj.
Mark my ping. Deep breath. Enemy spotted at attacker spawn point. Be main. Spores. Just what the mycologist ordered.
No właśnie, no już przeszedł, kurwa mać! Nie wiem, nie chce mi się w tą grę grać. Co to są za kurwa lagi, no? 30 FPS-ów czasem mam z dupy. Co się dzieje? Za przeproszeniem, no. Tak szczerze, no kurde. Się w tą grę grać nie da, no. Pierdolę.
You know, it's just wild what these cards do.
Z dupy lagi jakieś nagle są, nie wiem. Fajny ranked. Się cieszę grając, nie? Ajajaj, nie wiem. Jeszcze Messenger będzie mi nawalał. Już jest w ogóle hit.
Together, let us infect the world.
Czekajcie, bo muszę to przerwać. Dobra, jesteśmy. <clears throat> Ogólnie to tam wyciszę.
See an enemy at middle.
Dobra, tu jest jakaś klepa. Na daleko, bo na daleko.
Walk in my garden and be healed.
No kurde, ile mu HP? No, ładnie. Zabity, zabity. <laughs> A to dużo bije obrażeń, nie? W ogóle ta plama. Naprawdę. Dobra, oni wiedzą, gdzie są dwóch przeciwników. Fajnie by było, jakby to wygrali, nie? Nie będę ukrywał. Jakby tak coś się skanowało. <laughs> A dobra, no nie da się. To nie CS 1.6.
One enemy, you won!
Ładnie, dobra. Asystę jeszcze wbiłem za tego. No spoko, dużo osób w ogóle ten, ale...
It's all tied up.
To jest akurat mocne, nie? Moim zdaniem. Oj, to flow to nie najlepsze może, ale... Udało się, udało.
Draw your shard cards. And now, two cards are better than one. I mean, obviously. Picky, picky. I hope you like the new card better.
Dobra. Uff, nie mogę już tej broni użyć. Tak szczerze, nie mam zielonego pojęcia, co mam wziąć. AWP tak średnio mi w ogóle siadało, nie?
Best hope.
Zawsze można byłoby jakiegoś PM-a wtedy, nie wiem.
Let us infect the world.
Zobaczymy. A co do tego, fajne, wyleciał mi z tego dropa w ogóle. Nie wiem. Nie używam za bardzo tych flash, jak sami widzicie. Tak szczerze nie mam pojęcia czemu, ale... Kurczę, jakbym...
This should be how to chew through.
I bym wszedł i pyk.
Second floor. If only bullet.
To jest hit. Chcecie tepnąć fajną akcję chyba robię. Nie, po co? Niech mi zlaguje, kurde, kompa całego znowu. <laughs> Nie rozumiem naprawdę, no. Naprawdę, ale to naprawdę nie rozumiem. Mam dość tej gry! No kurde, no co to są za lagi, kurwa! Się w to grać nie da, no. Z dupy jakieś lagi. Mój komputer jest the best, kurde. Jezus. Człowiek chce sobie pograć fajnie, ma jakiś tam plan i w ogóle, a tu takie gówno.
I see an enemy and maybe. I need no eyes to see the way. Take cover. It's pretty small now, huh? Inverter planted.
Ty ładnie to tam leci, to.
What cards will it make?
No, 1 na 5.
Ja nie widział na podłodze tego i tak. Nie, trochę zrąbał, nie będę ukrywał tutaj pod koniec, no ale dobra, no coś tam zabił, no.
Switching sides.
No i kurde, już mam 50 FPS. No nie wiem naprawdę, co się dzieje, nie? Mam dość, naprawdę.
May the cards be ever.
Ja kurczę, nic nie mam tu włączone za bardzo w tle.
Whoa.
Sobie na drugim monitorze wyłączę, nie wiem, co laguje, ale pss, wątpię, żeby coś się stało. Dobra, weźmy to, nie wiem. Nie, to jest słabe, czekaj, ja tego nie chcę chyba. To jest dobre potero. Bardziej.
I am the best
Nie wiem, po co to tak średnio to widzę. A my już jesteśmy Tero. Dobra, mać. Nie zauważyłem. Ja pierdzielę, dobra. Nie było tematu.
We both know who is which, n'est-ce pas?
No mi to tak średnio mam ochotę iść. Nie wiem.
My fungi and I are ready to propagate.
Zobaczmy. Jakaś wątpię, nie wiem, tu jakiś snajper będzie, tyle będzie z mojego grania.
A shot. Mark my ping.
Leci w tych smokach.
You can't hide and your fingers forever.
Dobra.
Fungi, gather round.
Nic nie widzę, długo to trzyma.
One enemy still standing. The euphoria is a side effect.
Co to za lag?
You won.
Dobra, myślę, że on tu jest, ale chyba był. Teleport jego stoi.
Card redrawn.
Wchodzę w side'a, laga jak smoka mam. Nie wiem, zasrane lagi.
Power that card up with shard points.
Trzeba się czasem wydrzeć. Dobra. Nie będę ukrywał, ale dziwnie się tu dziennie. Dobra, nieważne, jakieś głupie powiadomienia dostałem. Dobra, czekajcie, może to sobie odpalmy.
Cards are better than one. I mean,
Żeby Ragnar był gorszy. Dobra, no idzie mi dosyć git, nie? W sensie, no kurczę, no.
The best
Może nie tak jak temu pierwszemu, bo no chłop ma dużo asyst. Więc na pewno damage klepie chłop. Choć, no nie wiem, no przez takich sytuacjach jak teraz to był git, nie? Też dużo tamtemu ziomkowi odjąłem ponad 100 HP. I go wtedy ktoś tam dobił. Nie podoba mi się ta taktyka, że on tak sobie zawalił ten gościu te smoki. W sumie fajnie to wyszło. Nie będę ukrywał. By tam jakiś debil. Się bez obrazy. O łaja! Ale dostali na plapę. Było już spodziewalne i temu tak wyszło. Smoka da się rozbić.
With my inner eye. I've been better.
Dobra, ładnie.
And walk in my garden and be healed.
For these bullets, the path is
Aha. Fajnie się to odbiło.
Now, get him! At you anyway. Now you are healed.
Serio? Serio? Ona mnie widzi, a ja jej nie. <laughs> No nie rozumiem tutaj tych ramion, tak można powiedzieć. Na zoomie jakby się gorzej widzi, nie wiem. Szkoda, że nie mam kamery pośmiertnej, bo bym sobie zobaczył, czy ona mnie z zoomem, czy bez niego bym biła.
Oh, I bet that card will be
Też ten flash się odbił jak gówno, tak szczerze. Też szkoda, że ten przeciwnik do mnie strzelał tam, jak stałem na tym boksie, a nie do tego tam obok. Też by trochę może wyglądało inaczej. Bo kurde, no.
Infect the world.
Może bym miał full HP, bym się nie musiał cofnąć, bym dalej siedział na tym miejscu, nie wiem do końca.
Man, I have toxins that can triple your yield if in
Dobra, nie wiem, zobaczymy, co teraz się będzie działo z tą dzidą, ale nie wiem. Teoretycznie, jak gram tą dzidą, to praktycznie nie używam niczego innego oprócz niej. A mam na przykład takie flesze, mamy umiejętności.
simplicity.
Ja po prostu biegnę przed siebie. Czemu ich nie dojdziemy, no? Nie wiem. Wystarczyłoby mieć jajka na miejscu. A nie, ci wolę uciec. I też, kurde, no. Albo ten za mną by mógł mieć broń. Kurczę, paczkę mieliśmy. Bez sensu. Hello, goodbye? Nie wiem, czemu tak. A to jest to def. Ja miałem tę kartę. To ma sens.
One enemy still standing.
Elegancko, dobra. My to możemy wygrać, bo chyba ostatni ma loa. Po lewej ma tą pułapkę właśnie. A on może drzwi otworzyć z lewej.
Converter is now converting, I guess.
No właśnie. To jest łatwy cel, jak mu podejść na blisko. A te miecze są w ogóle tak zbagowane, bo nie da się czasem w nogi strzelić, nie? Mimo że chcesz, to ciężko. A dobra, elegancko, tak szczerze.
Ooh, check out these cards. <laughs> Is there anything cards can't do?
Dobra. <clears throat> Te bramki są useless. O! No kurde, wam powiem, na tym materiale to różne dziwne akcje się dzieją, nie? Jak na przykład jedna z nich to jest to. <laughs> Naprawdę mi wywaliło neta? Matko bosko. I zamienię to na mecz. Nie gadaj. Czemu mam taki ping? Się pytam.
Don't mind me, I'll just fester.
<sighs> No i dupa, nie? Tyle było z tego odcinka. Dobra, tak szczerze nawet nie wiem, czy uda mi się go wygrać i w ogóle. Jak to tak wygląda, widzowie. Nie wiem. Okej, wrócił mi internet po tym, jak wróg mnie zabił. Zarąbiście. Ach, piękna gra. I straciłem broń, którą grałem? Tak.
Wild what these cards do.
Coś mi może da? O kurczę. Dziękuję. <laughs> Coś mi dał. Dobra, to mi się podoba. Tylko niech ten internet zadziała normalnie. Proszę, no. Tak szczerze nawet nie wiem, czemu mnie wywaliło, zważywszy na to, że mam światło, zważywszy też na to, że wszystko inne mi działało oprócz tej gry.
They're beating you. Point.
Jakby mnie z tej gry rozłączyli. A, świetnie. Dobra, A-side'a mamy, a nie B-side'a. Czy lepiej, czy gorzej? Nie wiem, bo tak szczerze nie lubię tam wchodzić, jak już to od strony mida. Nie wiem, zobaczymy. Okej, to już dojazd mamy jakiś. No idą. Jest rozpierdziel. Bot idzie na B, gdzie B nie działa.
I feel as vulnerable as a capsule.
Fajne, wiedzą, gdzie jestem. Fajne. Fajne, fajne, fajne. Nawet nie wiedziałem, że ta postać takie gówno ma. Dobra, nie wiem, tak szczerze mam dość już, nie? Piękny mecz po prostu, nie? To jest żart, nie? Masakra. No dobra, może drużyna to wygra. Bo jeden jest awkiem. Wypadałoby coś takiego wygrać. Pff.
Converter planted.
Nie wiem.
One enemy still standing.
Też kurde grasz rankeda i awczysz? Jaka miał statę ten gościu? Co awczy? 0,7, dobra, no. Ale też może 0,7 zważysz na to, że on awczy, nie? Nie wiem, od której rundy tam.
Pretty small now, huh?
Nie mam pojęcia. <clears throat> Czekaj. <laughs>
All over except for the last 20 seconds.
Jak? Nie wiem. Naprawdę nie wiem, nie? Z 3 do 1 zrobił się 1v1.
15 seconds left. 1. Duel! Choose your spot. Time to drop the puck! Whoops, wrong rule book.
Nie wiem, co mam powiedzieć, naprawdę, nie? <laughs> Dobra, wzięli mi healerkę, wzięli mi tego. Jakbym go wziął? Nie wiem. Tylko ja chcę być ostatni chyba, nie? No co to są za lagi, no? Matko! Jest na końcu. Jakaś aktywizacja w ogóle doszła, bo nie było tego. Ładnie. Tylko on się uleczył. I on chyba o tym wie.
That's one of them down.
Ładnie, dobra. Ale mój tak w ogóle ręka skakała, co?
Looks like this match is going into overtime.
No.
You get paid more for that, right?
<laughs> To nie by było kurde wygrać. Widział. O, elegancko, nie wiem.
Whoa, someone's got the mojo!
Że to w sumie... Nie, ta postać jest OP na ten 1v1, nie wiem. Ta bazooka jest jakaś OP. Okej, widzę wróg dojazd. Preferuję.
Oh, that hurts me physically.
Słabo.
I mean, not literally. I don't have kind of fun though.
Słabo teraz zagra ten gościu w sumie. Mega spanikował, ale dobra, nie wiem, jak ja bym zagrał. No. Ale ta postać ma dojazd.
You can still do this.
Chyba przewaga. Chłop używa flasha i przebiega przez bramę.
Now that so less of me. Someone say Twilight Zone?
Okej. To tak działa ta postać. Nawet nie wiedziałem, zobacz, w tym polu po prostu jest cały czas niewidzialna. Fajna jakiś czas.
Enemy spotted at.
Fajna.
O matko.
Come on, it's not over yet!
Wzmacniamy.
Pierwszą.
Almost time to shine. Get ready!
Dobra.
One more enemy made into confetti!
Oj. To siadło, dobra. No ale teraz jeszcze wszystko w moich rękach, można powiedzieć, jest ten.
There's a rhythm to reload.
To przechodzi? To jest portal, nice. Nawet nie widziałem trochę, dobra. Jakby flasha tam dać?
I spy with my inner eye.
Dwóch kamperów. <laughs> Ładnie.
Let's take a walk on the wild side.
Nie, fajne zapas, żebym sobie też ją kupił.
Overtime!
<laughs> Oha!
The next turn of the wheel.
Naprawdę. Behind you. Dobra, słyszę. Więc to już się porusza już.
Allow me to read. I see an enemy at.
Byłem, widział?
You're the team's very last hope.
Nie wiem, jakoś dziwnie to tak. Okej, zostałem ja. Jeśli wygram, to wygram, jeśli nie, no to stupa. Nie wiem.
Oh my gosh, you
GG widzowie. Udało się to wygrać, nie wiem do końca jak. <laughs> Ale dobra, <laughs> mamy to. Dobra, tak szczerze, mega chory ten mecz był. Nie podoba mi się on za ciula, ale dobra. Dajcie spokój. <laughs> Tak szczerze było ciekawe, chociaż coś się działo. Ale kurczę, no. Dobra. Zobaczmy jeszcze koniec ekran ładowania, jeżeli w ogóle on nastąpi. Tak szczerze, jakoś niezachętnie to wchodzi w ten rejon, ale dobra.
Patch complete. Now you can collect your pay, right?
O, mamy to. Wczytało się. Yo. Nie wiem co za... A, no. Byłem jedynym healerem, więc ciężko nie było. Dobra. Myślałem, że pójdzie to dalej, ale w sumie jeden mecz i teoretycznie powinien mieć rangę w górę. Battle bonus 300, nie wiem, co to w ogóle jest. Battle Pass token. Token. <laughs> No, ostro ten gościu tutaj klepał, jeżeli chodzi o damage. Nie, źle mu poszło. Tego skina mam, jakby ktoś pytał. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o to, widzowie. Mam nadzieję, że materiał wam się spodoba. Co my tu mamy? A, to są te skiny, dobra. Dobra, więc tak jak mówię, to by było na tyle. Siema.